Po przeciwnej stronie był mój klub, w którym zacząłem swoją przygodę z nurkowaniem, która trwała przez szereg lat. Miłość do pływania, do nurkowania, do wody pozostała mi właściwie do dzisiaj. Nie znam tak pięknych miejsc, jakie właśnie mamy w okolicach Olsztyna. Woda niebieska, las zielony i dachy czerwone. Czy ja zrealizowałem swoje twórcze marzenia? I, i tak i nie. Trzeba było myśleć o rodzinie, trzeba było ją utrzymać i trzeba było realizować swoje plany artystyczne na ile, na ile to było możliwe. Dom y, zawsze jest najważniejszy, czyli człowiek wychodzi z domu i prędzej czy później do tego domu wraca, do rodziny. Były wspólne wystawy, były indywidualne wystawy. Zawsze o sztuce w domu się dużo dyskutowało. Co należy, czego nie należy, co można, co sobie odpuścić. Izabela stworzyła dom, w którym się dobrze czuje.
To nie y, Olsztyn mnie zachwycił, że ja się tutaj znalazłam, bo najpierw był mój mąż, a potem Olsztyn. To ja za mężem tu przyszłam, przyszłam do Olsztyna. <laughs> No, no chyba żartujesz, Magda. Jak ty się możesz?
W końcu w tym roku obchodzimy rzeczywiście czterdziestolecie. Pobraliśmy się na piątym roku Akademii Sztuk Pięknych i patrz, czterdzieści lat stuknęło. Ale dorobiliśmy się dwóch synów, wnucząt.
Różne rzeczy w życiu robiłem, ale zawsze wracałem do tego artystycznego warsztatu. Pierwszy plakat, jaki wykonałem po przyjeździe do Olsztyna z Warszawy, Ogólnopolskie Forum Literackie. Logo Wydziału Sztuki, logo na Międzynarodowy Akademicki Konkurs Filmów i Fotografii o tematyce ekologicznej, logo Wydziału Nauk Społecznych i Sztuki, Polskie Towarzystwo Pedagogiczne. Podoba mi się, lubię ten znak. I współczesny herb Olsztyna zaprojektowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku.
No widzisz, czyli że jednak nad tym się nie zastanawiajmy, tylko szukajmy optycznego środka dla tych dwóch liter. A to? Studenci dostają różnego rodzaju zadania. Zadania, które muszą rozwiązać. Są to zadania graficzne, malarskie, dotyczące formy, dotyczące treści i z tymi problemami muszą sobie jakoś poradzić. Naokoło i zbliżamy się potem do środka. Ścierają się różnego rodzaju poglądy, zaskakują, zaskakują pomysłami. Tak się sprawdza zawsze. Nagle jedna wyskakuje. Dobrze. To coś trzeba mieć w sobie. To nie jest tak, że chwila, moment i jesteś artystą. To trwa latami. Trzeba te problemy rozwiązywać nieustannie, poszukiwać nowych rozwiązań, nietypowych, interesujących. Przez przypadek odkryłem ojca zeszyty z biologii, gdzie były rysowane najróżniejsze zwierzątka i robił to wyśmienicie. Byłem zdziwiony i wydaje mi się, że jak to ładnie można by powiedzieć, ten talent prawdopodobnie odziedziczyłem po ojcu. Święty Jan Nepomucen to poważna postać, więc trzeba było poważnie do tej sprawy podejść. Zlecono tą pracę mojemu koledze, Edkowi Jurjewiczowi i mnie. Przechodzę obok Nepomucena, to zawsze go pozdrawiam. Po trzech miesiącach pracy powstała pełna, wyrazista forma Jana Nepomucena. Został zaproszony arcybiskup, inni ważni ludzie, którzy obejrzeli ją dookoła i stwierdzili, że rzeczywiście nadaje się do odlewu. Piękna postać, która nie zdradziła nigdy, wytrwała i dlatego jest tak szanowana i ceniona po tylu set latach. Za pomocą linii, a dokładnie używanego przeze mnie piórka, można uzyskać przestrzeń poprzez odpowiedni dotyk. Linia staje się wieloelementowa.
Jeżeli chodzi o gest, rysunek, to jest ważna precyzja, pierwsze uderzenie, żadnych poprawek, musi być od razu trafione. Miałem to szczęście, że trafiłem na fantastycznych nauczycieli. Nauczycieli, którzy wypracowali swoją pozycję i to nie tylko w Polsce, nie tylko w Europie, ale na całym świecie. Każdy rysunek jest inny, inny przekaz niesie, inne napięcia, inne emocje. Nie jestem zakochany w sobie, tylko otwarty na otaczający mnie świat, że świat idzie do przodu, rozwija się, wchodzą nowe komputery, różnego rodzaju nowe środki wyrazu. To jednak nic nie zastąpi dłoni, piórka, ołówka, pędzla. To jest wciąż aktualne. W tym i po tym poznaje się mistrzostwo. Taka jest prawda.